Z tej strony Droniarz. Witam Was w kolejnym odcinku z drona ugo fen dwa zero. Dzisiaj porozmawiamy sobie dokładnie o tym pilocie i o jego przyciskach. Co znaczą? Po wciśnięciu tego przycisku następuje zmiana trybu prędkości lotu. Są trzy tryby prędkości. Po wciśnięciu tego przycisku dron wykonuje akrobację trzysta sześćdziesiąt stopni. Jeżeli macie włożoną do drona kartę microSD, to po przyciśnięciu, po przyciśnięciu tego przycisku dron zrobi zdjęcie, a jeżeli przytrzymacie ten przycisk przez trzy sekundy, zacznie się nagrywać filmik. Ten i ten sobie pominiemy, bo to są trymery. To jest lewy drążek. Jak się da go do góry, to dron leci do góry. Jak się go da w dół, to dron leci do dołu. Jeśli da go się w lewo, to dron obraca się w lewą stronę, a jeśli się go da w prawą stronę, to obraca się w prawą stronę. To jest prawy drążek. Jeśli się da go do góry, to dron leci do przodu, jeśli da, się, da go się w dół, to leci w dół, yy, ten, do tyłu. Jeśli da go się w lewo, to leci na lewo, jeśli da go się w prawo, to leci na prawo. To jest przycisk powrotu. Jeśli się go wci-, przytrzyma trzy sekundy, to dron wróci na miejsce startu. Ten i ten przycisk sobie pominiemy, bo to są też trymery. To jest przycisk startu i lądowania. Jak się go wciśnie, to dron wystartuje, a jak się go podczas lotu wciśnie, to wyląduje. To jest funkcja, jakbyście nie umieli jeszcze lądować samodzielnie. To jest awaryjne wyłączenie silników. Jeżeli na przykład lecicie dronem i wam w krzaki wleci, to go możecie szybko wcisnąć i silniki się wyłączą i wtedy na przykład się śmigła nie połamią, bo przestaną się kręcić. To jest według mnie bardzo dobra funkcja. Albo na przykład gdyby zagrał, zawiał mocny wiatr, to możecie wcisnąć i po prostu nie zwieje go. To jest włącznik i wyłącznik. Jak go przesuniecie w prawo, to się włączy d-, ten pilot, a jak przesuniecie w lewo, to się wyłączy. A to jest lampka L E D. Jak pilot jest włączony, to się świeci, jak nie jest włączony, to się nie świeci. Jak widzicie, dron jest naszpikowany elektroniką. Dużo przycisków na pilocie, dlatego musicie się z tym zapoznać. I dlatego nagrywam ten odcinek, żebyście mogli zapamiętać dobrze wszystko. W kolejnym odcinku przetestujemy sobie tego drona. Właśnie go, właśnie go chwilę temu zamówiłem. Polatałem nim, przetestujemy go w kolejnym odcinku. Do zobaczenia wkrótce. Droniarz.